Dzisiaj zapowiadają się elektryczne newsy pełne premier. Gotowi? No to lecimy. Wizium! Zacznijmy od Volvo i ich prób naładowania samochodu bez użycia kabla. Pomysł, choć nie nowy, to nadal ciekawy, ponieważ nikomu nie udało się go dotąd zrealizować. Szwedzki producent ma na to swój sposób. Dzięki współpracy z Momentum Dynamics postoje taksówek w Göteborgu zamienią się w stacje ładowania z ładowarkami umieszczonymi bezpośrednio w miejscach parkingowych. Wyposażonymi w kamery 360 Volvo XC40 bez problemu zaparkujemy w taki sposób, który automatycznie uruchomi proces ładowania. Kadencja na próbę tych elektrycznych samochodów ma potrwać 3 lata, co przełoży się na setki tysięcy przejechanych kilometrów. Niezły test wytrzymałości. Elektryzujących wieści ze świata motoryzacji ciąg dalszy. Hyundai do 2030 roku chce wprowadzić aż 17 modeli samochodów elektrycznych. 11 z nich będzie sprzedawanych pod szyldem Hyundai'a, a pozostałe pod marką Genesis Motors. Na cel unowocześnienia swoich linii produkcyjnych Hyundai przeznaczy 16 miliardów dolarów, co wcale nie jest taką dużą kwotą, jeśli zestawi się ją z ponad 70-miliardowymi inwestycjami Toyoty. W tym tygodniu dowiedzieliśmy się też o nowej obiecującej współpracy dwóch japońskich gigantów, Sony i Hondy. Razem planują przedsięwzięcie, które pozwoli stworzyć autonomiczne, elektryczne samochody. Honda ma zająć się koncepcją i bryłą, a Sony ma odpowiadać za jego mobilną oprawę. Co z tego wyjdzie? Poco M4 Pro właściwie tuż po swojej barcelońskiej premierze trafia do sprzedaży na AliExpress. Możecie teraz dostać tę świeżynkę w zależności od wersji 6 lub 8 GB RAM za niewiele mniej lub trochę więcej niż 200 euro. To bardzo dobra cena jak za to, co ma nam zaoferować. Duży 90 Hz AMOLED, 5000 mAh baterii ładowanej 33W ładowarką w mniej niż godzinę, 64-megapikselowy aparat i rozszerzalna pamięć. To więcej niż mogliśmy się spodziewać w tym przedziale cenowym. Jak tylko będziemy wiedzieli coś o polskiej dystrybucji, od razu damy Wam znać. Walka o jak najszybsze ładowanie wciąż trwa i wydaje się, że król może być tylko jeden. W telefonach od Oppo mamy już 125W ładowanie, a firma dodatkowo zapowiada szybkie wprowadzenie 150 W, a w planach ma rozwinięcie mocy do 240. Wkrótce naładowanie telefonu do połowy ma zająć 5 minut, a dodatkowo szybkie ładowanie ma być wspomagane technologią BHE, dzięki której można dokonać aż 1600 pełnych cykli ładowania i zachować do 80% oryginalnej pojemności. BHE zadba też o bezpieczeństwo ładowania i temperaturę układu, a zasilacz ma być nie większy niż obecnie. Co ważne, takim zasilaczem będzie można ładować także laptopy. Okazuje się, że Fitbit Ioniq to mini bomby z opóźnionym zapłonem. Wyprodukowane już ponad 5 lat temu opaski w wyniku przegrzewania baterii doprowadzają do samozapłonu, o czym przekonało się już ponad 100 użytkowników. Niestety na własnej skórze. Choć na razie zgłoszenia dotyczą 0,01% sprzedanych Fitbitów Ioniq, tak Fitbit woli być ostrożny i wszystkim jego posiadaczom obiecuje zwrot pieniędzy i zniżki w ich sklepie.
To już ostatnia premiera w dzisiejszych newsach. Honor pokazał dwa nowe urządzenia, które wejdą na europejski rynek. Honor Magic 4 i jego mocniejszą wersję Honor Magic 4 Pro. Oba smartfony designem ewidentnie czerpią z Huawei Mate 40, co uwypuklone jest przez właściwie taką samą okrągłą wyspę aparatów. To dzięki niej telefony wyglądają dość niebanalnie. Oba smartfony są wyposażone w mocne podzespoły, np. procesor Snapdragon 8 Gen 1, w zależności od wersji nawet 12 GB RAMu, imponujące szybkie ładowanie 66 lub 100 W i czytnik linii papilarnych pod ekranem. Na plus należy też zaliczyć, że telefony mają posiadać Google'ową certyfikację. Czy na razie widzimy jakieś minusy? Trochę cena może Was zaskoczyć, bo ma kształtować się między 899 a 1099 euro. No i wciąż nie wiadomo, czy oficjalnie zobaczymy go w Polsce. Kolejne newsy za nami, ciekawe co przyniesie nadchodzący tydzień. A teraz dzięki za uwagę, trzymajcie się, cześć! Swoją drogą nadal przypominam, żeby weryfikować informacje odnośnie wojny, które docierają do Was w najróżniejszy sposób. Dlatego jeśli na przykład dostaliście SMS-a, że Wojskowa Komisja Uzupełnień prosi o stawiennictwo w określonej jednostce i o określonym dniu, to nigdzie nie biegnijcie. To oszustwo.